Zbliżają się wybory do samorządu uczniowskiego. Dlatego też z każdym z naszych kandydatów chcieliśmy przeprowadzić krótki wywiad. Zapraszamy. Mój ulubiony kolor to?
Niebieski.
Moje największe marzenie to?
Śpiewać.
Moje plany na najbliższy weekend? Jedzie na imprezę, dobra, pomijmy to. Gdy brakuje mi energii najczęściej?
Je kawę.
Najbardziej lubię jeść?
Spaghetti.
Dziękuję. Ulubione miejsce w szkole to?
Architektura. Sala od architektury.
Najbardziej motywuje mnie?
Czytanie książek.
Mój ulubiony kolor to?
Niebieski.
Moje plany na najbliższy weekend?
Przeczytać lekturę.
Moje największe marzenie to?
Zostać inżynierem.
Gdy brakuje mi energii najczęściej?
Jem czekoladę.
Każdy dzień rozpoczynam od
Przyjścia do radiowęzła.
Ulubione miejsce w szkole to?
Radiowęzeł.
Najbardziej motywuje mnie?
Drużyna pożarnicza.
Mój ulubiony kolor to?
Czerwony.
Moje największe marzenie to?
Być strażakiem.
Kasiu, za co lubisz naszą szkołę?
Za miłą atmosferę u nas w szkole, za nauczycieli.
Moje największe marzenie to?
Zwiedzić cały świat.
Najbardziej motywuje mnie? Nie mnie.
Nie? Moja mama.
Mój ulubiony kolor to? Za co lubisz naszą szkołę?
Miętowy.
No jest fajna, dobra atmosfera, jest mili nauczyciele.
Mój ulubiony kolor to?
Pomarańczowy.
Moje największe marzenie to?
Skończyć tę szkołę.
Moje plany na najbliższy weekend?
Wyjście z kolegą na imprezę.
Za co lubisz naszą szkołę?
Za ludzi, za atmosferę, za Sera Przyborowskiego. <laughs>
Co możesz dla nas zrobić, czego nie mogą zrobić inni?
Wszystko to, czego nie mogą zrobić inni.
Ach. Teraz dokończ zdanie. Każdy dzień rozpoczynam od?
Od jeszcze 5 minut.
Ach. Ulubione miejsce w szkole to?
Gabinet ciotka pedagog.
Najbardziej motywuje mnie?
Świadomość dobrze wykonanej pracy.
Mój ulubiony kolor to?
Różowy.
Nie, ja mam mój niebieski.
Ale mój jest różowy i nie kłóć się i...
Każdy dzień zaczynam od?
Od mycia zębów.
Drugie. Ulubione miejsce w szkole to?
To korytarz.
Mój ulubiony kolor to?
Czarny.
Moje największe marzenie to?
To spotkać jednorożca.
Najbardziej motywuje mnie.
Piątka z polskiego.
Mój ulubiony kolor to?
Czerwony. To szybki.
Moje największe marzenie to?
Zdanie matury.
Moje plany na najbliższy weekend?
Impreza u kolegi.
Gdy brakuje mi energii najczęściej?
Śpię.
Co możesz zrobić dla nas, czego inni nie mogą zrobić?
Mogę dać wam wsparcie. Podzielić się własnymi pomysłami.
To wszyscy, ja też mogę wam dać wsparcie.
Ulubione miejsce w szkole? No to sala od weterynarii.
Moje największe marzenie to?
Ojejku. Nie wiem, dostać się na studia może. No marzę.
Moje plany na najbliższy weekend?
Wyspać się.
Gdy brakuje mi energii najczęściej?
I jem Snickersa.